Wystarczy tutaj z tej walizki, za tej walizki jako linii startowej, wrzucić kołem na butelkę i osoba, która trafi, kwalifikuje się do finału. Bo na pewno kilka osób trafi. Proszę bardzo. Oj, tak to... Pani mówi, że nie jest proste. Pani już dzisiaj nie ma szans. Kto następny? Kto ma ochotę? O, to ten pan z uśmiechem. Aparat na razie na bok, tu ci zrobi profesjonalista video. Proszę bardzo, kobietka, zdecydowanie. Tak, tu trzeba działać. Pani wie, czego chce i duże prawdopodobieństwo, że pani wygra. No, zobaczymy. Nie dmuchać, nie rozśmieszać, nie przeszkadzać. To pod pani zależy. Technika koziołkowa, ale coś tu nietrafione. I to pani mówi, że też to nie jest takie proste. Jeżeli nikt nie trafi, to zmniejszymy dystans. Spokojnie, ale jest tu wiele osób, które każdy, proszę bardzo, z uśmiechem, jakie warunki psychologiczne, psychiczne, odporność, co cechuje sportowców. A tak niewiele brakowało, ten 1 centymetr, nie? Tak ważny w życiu człowieka. O, tu się już robi kolejka, pani też ma uśmiech na twarzy, pewność siebie, zdecydowanie. Och, powiało niekorzystnie jak Małyszowi. Turbulencja się zmieniła, no tak to bywa, czasami to od natury. Dużo, proszę bardzo, tu też znakomite warunki.
Słuchaj, jak trafi mi tobie na szyję, to co?
No, oby szyja nie odpadła, nie? No, to chyba nie grozi. Uwaga, uwaga, koncentracja. Coś się dzieje. Jeszcze parę rzutów i będziemy zmniejszali dystans, ale oto są znakomite warunki. Jego wysokość tutaj ma wielkie szanse. Uwaga. Może nałożyć, może włożyć. A jednak nie udało się, no. Jak to wygrał? Nie trafił. To nie. To trzeba w dziurkę. Pan nie wie? Sukces dopiero jest jak... Proszę bardzo. Znakomite warunki psychiczne też, uśmiech, pewność siebie. No, proszę. Przy czym zawody dopiero rozpoczynają się, proszę pań i panów. Następna osoba, panie też tutaj zapraszam serdecznie, bo jak mówiłem, panie przeważnie wygrywają te zawody. Oj, pary zabrakło. Oj, chyba za mało lemoniady. Ale to można jeszcze nadrobić. Jeszcze będą jakieś zawody. Uwaga, uwaga, następna osoba, też znakomite warunki fizyczne i należy uznać jako trafione. Jest już dwóch panów w finale, ale tu panie nie odpuszczą, myślę. Proszę bardzo, trzy. Oj, tym razem pan ma takie tendencje na prawo, nie? Bo niektórzy na lewo. Żona widziała, to na prawo poszło. Dobra. Proszę bardzo, jest jedna kandydatka, przedstawicielka płci pięknej, bo tak mówiłem, kobiety wygrywają. Zobaczymy, kto następny? Czy są chętni? Jak nie ma, to nie, ja nie będę namawiał. To robimy super finał teraz. Osoby, które trafiły, czyli ci panowie, zapraszam. I później pani. Powtórka, replay. Teraz kto trafi, prawdopodobnie ma wielkie szanse wygrania. Uwaga, koncentracja, uśmiech.
Cisza się zrobiła, nie przeszkadzamy. Jest, mamy pewność siebie. Powtórka, oj, z tych powtórek to wyszło dobrze. No. Uwaga, następny kandydat do zwycięstwa. No niestety tym razem zlekceważył sprawę, myśli sobie, a sama doleci. Nie doleciała sama. I tutaj pani trafi albo nie trafi. To trzymajcie kciuki. No cóż, gdzie jest ten pan, który tutaj wygrał zawody? Zapraszam serdecznie. Świadek wręczy flaszeczkę, bo to jest nagroda przecież, weselna nagroda. Tylko jedna taka mogła być. Gratulacje. Zawody odbyły się? Odbyły się. Tym razem stało się zupełnie inaczej. Tym razem przedstawiciel płci brzydkiej wygrał zawody. No cóż, tak dzisiaj wyszło.